Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wojciech, a ja <clears throat> witam was w kolejnym materiale na kanale z gry Call of Duty Black Ops 4. Moi drodzy, pojawiła się kolejna oferta <clears throat> skrzyń bez duplikatów 10 plus 20 za 2000 cod pointsów, tak więc zakupiłem. No i cóż, zobaczymy, co tym razem w tych skrzynkach będzie. Tak więc, no cóż, ostatni raz, co było? Otóż ostatni raz otwierałem 13 sierpnia. Dzisiaj mamy 6 października, kiedy to otwieram, tak więc <clears throat>
Hej, widziałeś, ile ich tu na ciebie czeka?
no cóż, 30 skrzyń, w każdej są 3 przedmioty, więc łącznie 90 przedmiotów. Zobaczmy, co tam będzie.
Naprawdę dobre. Skąd to się tutaj wzięło?
Dobra, talizman tancerka hula na ICR-7, efekt śmierci na Auger DMR i jakiś tam znacznik.
No, no, całkiem, całkiem.
<clears throat> Dobra, dwa stroje specjalisty i efekt śmierci natura dla ICR-7. No i na razie takie słabizna.
Skąd to się tutaj wzięło?
Efekt śmierci przyjęcie niespodzianka na Strifę, talizman pączkorożec na Tytana i kamuflaż zielonomi na Swordfisha. Kamuflaże chętnie przyjmę.
Jestem prawie pewien, że to nie jest krew.
Rozbrysk na Paladin HB50 i balonowy syft też dla Swordfisha.
Mówiłem ci, że mam kontakty.
Życie pozagrobowe, a więc kamuflaż reaktywny na Kordyta, gest pajacyki i kamuflaż broni rozbrysk na RK7 Garrison.
Umowa to umowa. Wszystko jest.
Efekt śmierci deszcz szmalu Auger DMR, kamuflaż arabeska na Rampart 17 i kamuflaż wizja przyszłości na Outlaw. Jest to kamuflaż reaktywny.
Całkiem ci z tym do twarzy.
Dinoglify, kamuflaż dla WKM 750, Wizja przyszłości na ICR-7 oraz surfing na Augera DMR.
Właściciel był nie.
Strój czerwony świt, strój dla Crasha i barwy zamieć dla Batery oraz piroman dla Firebreaka. No to mnie tak akurat średnio te interesuje.
Lepiej traktuj Ten sprzęt z należytym szacunkiem.
Uuu! Naklejka, Król Dżungli. Efekt śmierci, czarna dziura na KN-57 i postać z trybu Blackout, złodziej z Pentagonu. Złodziej z Pentagonu w trybie Blackout. Dobra, w trybie Blackout będzie Łap zombie. Dobra, złodzieju z Pentagonu. Nie, to jest tryb wieloosobowy. To ja nie widzę tego. <clears throat> A, masz Shadowmana mam? Ja mam, kurwa, w ogóle mam Shadowmana? Jak? Gdzie? Skąd? Nie pamiętam, żebym go dostał. No i złodziej z Pentagonu.
Co, mała wiedźmo? Co takiego chcesz mi pokazać? Nie rozumiem, ale będę postępował według rozkazów. Jak ja się tu znalazłem? Gersz? To twoja wina? Tylko przeszłość? Teraźniejszość? Przyszłość? To? To nie jest Pentagon. Wydaje mi się, że kiedyś tu byłem. Albo może dotrę do bycia tu kiedyś. Wynoś się z mojej głowy! Wyczuwam cię tam! Wynocha! Wynocha! Jak ja się tu znalazłem?
<laughs>
Gersz? To twoja wina? Tylko przeszłość? Teraźniejszość? Przyszłość? Wydaje mi się, że kiedyś tu byłem. Albo może dotrę do bycia tu kiedyś.
Ach. No cóż.
Przejdźmy do
<laughs> Złodziej z Pentagonu, nowa postać. Dobrze.
To nie przechowalnia.
Otwórzmy kolejne. 21 skrzyń zostało. No 20, nie licząc tej otwieranej.
Mówiłem ci, że mam kontakt.
Kamuflaż, morski płatek na KN-57, strój zamierz dla Ajaxa i naklejka okrzyk bojowy.
Przydałoby mi się coś.
Okultyzm dla Scarlet, są to barwy, efekt śmierci natura dla Hadesa i strój jedwabnik dla Crasha.
Niewiele ich poszło. Chyba dzisiaj zamknę wcześniej.
Gest twerking, kamuflaż wybuch dymu dla Strife i megalodon dla Hadesa. Również kamuflaż. Okej, całkiem niezłe.
Bierz to i zwiewaj.
Dobra, efekt śmierci natura na Aber 223, talizman 54 jaja dla Kordyta i kamuflaż megalodon dla Ramparta 17.
Skąd to się tutaj wzięło?
Barwy, mówiąc duchami dla Crasha, odważne słowa, jest to efekt śmierci dla rewolweru Mozu i kamuflaż na pistolet Strife.
Mówiłem ci, że mam kontakt. Poruszaj się.
Znacznik odpalenie, czyli to jest chyba ruin bodajże. I dwa kamuflaże. Jeden rzadki rozbrysk na strzelbę SG-12 i drugi na karabin snajperski SDM soczysty. Całkiem nieźle.
Niewiele ich poszło.
No.
Chyba dzisiaj zamknę wcześniej.
Dwa epickie kamuflaże. Dobra, talizman broni, UFO legendarny na koszka i kamuflaż wymazania dla MOG 12 i wyścig uliczny na RK7 Garnizon.
Dla ciebie zawsze mam najlepsze.
Straszydło dla Dempseya, barwy, efekt śmierci lód na WAP XKG oraz arabeska kamuflaż dla Hadesa.
Bierz to i zwiewaj, zanim zmienię zdanie.
Kolejny kamuflaż dla Hadesa, pod napięciem. Kamuflaż dla WAP XKG, księżycowy kaktus. <laughs> I znacznik Meduza.
Skąd to zaskoczenie?
Strój zmrożenia dla Firebreaka, efekt śmierci odważne słowa na SDM-a i kamuflaż balonowy syf dla GKS-a.
Kolejny zadowolony klient.
Grabieżca dla Profeta, kolejny mundur, kamuflaż wybuch dymu dla Mozu i kamuflaż reaktywny podglądanie dla WKM 750.
Umowa to umowa.
Mundur tektoniczny dla Zero. Kamuflaż reaktywny zaraza dla Tytana i kamuflaż wymazanie dla Ramparta.
Skąd to się tutaj wzięło?
Talizman wykwakana kaczuszka na SG-12, kamuflaż arabeska dla ICR-7 i naklejka wewnętrzne ja.
No, no, co takiego?
Kamuflaż poczwarka na strzelbę, na moga, talizman dla Paladyna, brzoskwinia i jakieś tam barwy chuja warte.
Skąd to zaskoczenie?
Dobra, kolejne barwy chuja warte wschód.
Mówiłem ci.
Talizman pudełko z farbami dla Augera i kamuflaż raj dla garnizonu.
Mówiłem ci, że mam kontakty.
Talizman darcie kotów dla Kordyta. Barwy faraon dla Szała. W sumie barwy chuja są warte. I kamuflaż reaktywny dla Tytana, życie pozagrobowe.
Niewiele ich poszło.
Kolejny kamuflaż reaktywny, tym razem dla Koszki. Podglądanie, barwy, tam jałowiec dla Torka i efekt odważne słowa dla Strifa.
Nie mogę się doczekać, aż potknę.
Na przyjęcie niespodzianka, efekt śmierci dla Mogu, pustynia, barwa i talizman podwójne zanurzenie na MX-9. No, taka bieda w chuj.
Niezłe cacko, co?
Strój monarcha dla Ruina i dwa kamuflaże, zawroty głowy na KN oraz napęczniały dla Spitfire'a.
Całkiem ci z tego fajnie.
Dobra, dwa talizmany broni Karl na Augera, darcie kotów dla Spitfire'a oraz kamuflaż pod napięciem na nóż bojowy. Zajebiście, nie używam go. Na pewno użyję, jak nie korzystam z tej broni.
Dla ciebie tylko najlepszy towar.
Naklejka Cesarski Strażnik oraz kamuflaż balonowy syf dla Mozu oraz wyścig uliczny dla WAP XKG. No cóż. <clears throat> Dobra, co my tu mamy? ICR-7, efekt śmierci, akcesorium i kamuflaż. Dobra. Zacznijmy od akcesoria. Tancerka hula, ok, efekt śmierci. Efekt śmierci natura. Efekt śmierci natura. I mamy tak, mamy tutaj kamuflaż arabeska, który wygląda całkiem ładnie. I całkiem ładnie to wygląda na tejże pięknej kurwa broni. Piękna broń w chuj. <laughs> Broń jest piękna w chuj. <clears throat> Dobra, czy ja mam tu gdzieś... Tak, mam tu. Dobra, na ICRQ7C, ICR7, ICR7, hono tu. Mamy też kamuflaż. Kamuflaż, wizja przyszłości. O, wizję przyszłości ja mam odblokowaną? Kurwa, nawet nie wiedziałem. Nawet nie wiedziałem, kurde, tyle kamuflaży na ICR-7, ja pierdzielę, kiedy ja to wszystko wykorzystam? Nie wiem. Rampart 17 to by kamuflaż. Tutaj arabeska, całkiem ładny. Megalodon też całkiem ładny. I wymazanie też całkiem ładny. KN-57 efekt śmierci. Efekt śmierci czarna dziura. I kamuflaż też. A no tak. Zawroty głowy, no taki średni i morski płatek. Też w sumie nawet. Waprik XKG. Efekt śmierci lód.
I kamuflaż. Księżycowy kaktus. Chyba pierwszy kamuflaż, jaki widzę tego typu. Oraz wyścig uliczny. Całkiem ładny. <clears throat> Dalej coś tam innego było? Chyba nie. MX-9 to jest akcesorium. Czyli herbata. Spitfire to też jest akcesorium. Sztuk 2. Na pewno? No właśnie, i kamuflaż jeszcze jest. Ten to w ogóle ma. Napęczniałem. Spitfire to w ogóle ma tyle tych kamuflaży. <clears throat> Kordyt 2. Tak jest. No. I kamuflaż życie pozagrobowe. Aha, i to wszystko. To akcesorium? A nie, kamuflaż. Dinoglify. No ale to chyba już... <clears throat> To też kamuflaż? A, też, <laughs> okej, dinoglify, VMP. VMP <clears throat> też dinoglify, tak jest. Mikro... <clears throat> Dinoglify, dinoglify. <clears throat> Auger DMR. Mamy tutaj akcesoria, pudło, <clears throat> efekt śmierci, kamuflaż surfing. Będziesz surfował. Efekt śmierci, natura, ok. Natura to bzdura. Tytan. Tytanie. Ty masz co? Masz pączkorożca i masz kamuflaże. Życie pozagrobowe. Jeden chyba wygląda najlepiej. Tutaj jeszcze gdzieś masz <clears throat> zaraza. <clears throat> Jedynka to wygląda najlepiej z tych wszystkich. Hades. Cześć Hadesie. <clears throat> Co u ciebie? Zostaw ten kamuflaż. Nie mówię tak. Arabeska. Całkiem. No. I tu się prezentuje świetnie. Mamy pod napięciem i megalodon. Kamuflaże reaktywne tam chyba też gdzieś były, albo mi się wydawało tylko. Może. WKM to ma kamuflaże. Podglądanie.
No tutaj dwójka tam wygląda lepiej. Tutaj są standardowo dinoglify. Tiger Shark, ty też masz Aha, ty masz dinoglif, tak jest. Ty masz dinoglify. <clears throat> Paladyn. Paladynie. Dinoglify? Nie. Rozbrysk. A, ten niebieski. Okej. <clears throat> Okay. Outlaw. Wizja przyszłości. Taka woda. To jest kamuflaż? Jest kamuflaż. Soczysty. Koszka. <clears throat> UFO. Koszka dostała UFO. Dostała kamuflaż podglądanie. Vendetta kamuflaż. Dinoglify. Tak jest. Kurwa, i znowu wyszedłem. Dobra. Locus podglądanie. Szyfr. Co to? Aha. Łe, za 10 najlepiej wygląda. Dinoglify, poczwarka, <clears throat> Megalodon, Javelina, najlepsza snajpa w całej grze, lepszej nie ma i nie będzie. Wiem co mówię. Zrobiłem na niej diament. I to było wszystko, tak? Nie no, strifę jeszcze. Strifę to ma 2T. Wybuch dymu i drapanie i wąchanie. Jeszcze gdzieś coś jest. Kamuflaż reaktywny. Garrison to ma rozbrysk, wyścig uliczny oraz raj. Mozu. Mozu ma efekt śmierci i kamuflaże. Wybuch dymu, balonowy syf. K45 nie. Mogu. Mogu. Ty na pewno coś tam masz. No właśnie. Poczwarka, wymazanie. SG-12 ty masz kaczkę i rozbrysk.
Tutaj dinoglify, nie to chciałem zrobić. Argus. Czy ty masz dinoglify? Jak najbardziej. Ja pierdolę. Więcej kurwa tych <clears throat> dinościerwów. To jest w ogóle, to jest kamuflaż kurwa? Jaki? Dinoglify. To już chyba za darmo mi daliście wszędzie, co? A, na nożu bojowym jeszcze przecież jest tam kamuflaż, nie? No, pod napięciem. Taki chujowy trochę. Nawet bardzo. No i na nożu tutaj też reaktywny, kurwa, kamuflaż? Jaki? A nie, to był ten dinoglify albo poczwara. Dobra. Dobra, to jakiś kamuflaż pewnie dinoglify, no ja, oczywiście. No bo jaki inaczej mógłby być? Jaki inny kamuflaż mógłby być? ICR-7. ICR-7. Czemu ty wyglądasz, kurwa, tak zajebiście? Czemu ty jesteś takim fajnym karabinem? Bardzo cię lubię, karabinie. Rzeź. Ach, no cóż. Nie wyglądało to może jakoś, nie wiem, spektakularnie. I gra postanowiła się, kurwa, zawiesić. <laughs> No cóż, bywa i tak. Moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie. I do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się, pa pa!